Pirackim akcentem zakończył się turnus półkolonii zorganizowanych przez Fundację Promet Kids przy wsparciu gminy Słubice.
To jest kolejna propozycja dla dzieci i dla rodziców też, tak? Kolejna propozycja realizacji zadania publicznego pod roboczą nazwą Akcja Lato. I tak naprawdę to jest tworzenie warunków do spędzania bezpiecznego wypoczynku dla dzieci w formie półkolonii. W związku z tym jest to bardzo atrakcyjna forma, zwłaszcza dla dzieci młodszych, które z różnych przyczyn nie chcą bądź nie mogą wyjeżdżać poza miejsce zamieszkania. To jest kilka godzin spędzonych w sposób bezpieczny, twórczy, aktywny, więc jak najbardziej gmina zawsze tego typu przedsięwzięcia wspiera. Poza tym widać było, że wszystkie dzieciaki były niezwykle zadowolone. Tu jest dziewczynka, która po raz trzeci skorzystała z tej formy wypoczynku letniego. To też pokazuje, że to ma sens, że dzieci bardzo chętnie spędzają tutaj czas, a plan jest niezwykle bogaty, w związku z tym nie mają ani chwili, żeby się nudzić.
Dzisiaj kończymy pierwszy turnus Akademii Letnich Odkrywców. Jest to właściwie trzecia edycja dofinansowana przez gminę Słubice, ale w tym roku w nowej odsłonie, właśnie jako Akademia Letnich Odkrywców. W tym roku skupialiśmy się na kompetencjach społecznych, emocjonalnych. To właśnie ten turnus, który zakończymy w dniu dzisiejszym akcentem pirackim. Natomiast przed nami jeszcze rozwój kompetencji językowych wśród dzieci i młodzieży. Turnus był nastawiony właśnie na rozwój kompetencji społecznych i emocjonalnych. Dzieci pracowały w dużej mierze nad sobą, nad radzeniem sobie ze swoimi emocjami, poznawaniem siebie, ale też odkrywaniem swoich talentów i mocnych stron.
Kilkoro uczestników półkolonii podzieliło się z nami swoimi wrażeniami.
W pierwszym dniu najpierw się bawiliśmy na dużej sali, potem mieliśmy zajęcia dwugodzinne z panią Asią, robiliśmy rysunki, a potem poszliśmy na teren zielony się pobawić. Drugiego dnia to już nie pamiętam,
A trzeciego dnia?
ale trzeciego dnia robiliśmy rysunki, malowaliśmy, gadaliśmy o emocjach i oglądaliśmy taki fragment z głowy się nie mieści.
Bardzo fajnie było. Mamy na początku trochę zabawy, na końcu i potem mamy zajęcia. Na przykład bawienie się, mamy na przykład takie fajne zabawy. Robimy właśnie teraz papuszki. Wczoraj mieliśmy zajęcia kulinarne, robiliśmy gofry.
Też widziałem dzisiaj jakieś takie akcenty pirackie.
Tak, bo dzisiaj mamy Dzień Pirata.
Najfajniejsze to były zajęcia z panią psycholog. Bo Dużo zabaw tam mamy.
A co tu masz takiego, takie piórko, coś tutaj?
To jest papuga.
Aha, o, ja nie poznałem, ale co? Papuga, sam robiłeś?
Tak.
Malowałam łąkę i przyklejałam naklejki na kartce.
No pięknie, a ty? Co najfajniejsze?
Kiedy gadaliśmy o emocjach. No i wtedy robiliśmy rysunki z filmu W głowie się nie mieści jeden.
W drugi dzień półkolonii ukrywaliśmy skarb, a druga grupa szukała skarbu i mi się to najbardziej podobało.
Wspieranie dzieci, młodzieży i ich rodzin, zarówno edukacyjnie, emocjonalnie, jak i społecznie, oraz wiara, że każde dziecko zasługuje na szansę, by rozwijać swój potencjał, niezależnie od wyzwań, przed którymi stoi, to piękna misja Fundacji Promet Kids, realizowana przez zespół fundacji w wielu bardzo ważnych dla młodego człowieka obszarach.